siódmego kwietnia odbędą się w Polsce wybory samorządowe. W gminie Myślenice wystartowała już na dobre kampania wyborcza z kandydatami na stanowisko burmistrza miasta i gminy Myślenice oraz kandydatami na radnych Rady Miejskiej. Jako pierwszy na inaugurację kampanii zaprosił media Jarosław Szlachetka, który ponownie ubiega się o stanowisko burmistrza miasta i gminy Myślenice. Jak zapowiada sam kandydat, po ewentualnej wygranej chce, by kolejna kadencja była kadencją między innymi kontynuacji rozpoczętych, jak i nowych inwestycji.
Panie redaktorze, szanowni Państwo, oczywiście to będzie kontynuacja tych projektów, które się dzisiaj, tak jak powiedziałem, toczą. Mamy kilkanaście rozpoczętych inwestycji, mniejszych, większych, w modernizacji naszej infrastruktury szkolno-przedszkolnej. Realizujemy kilkanaście zadań związanych z rozbudową infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. Przed nami tuż, tuż rozpisanie przetargu i na modernizację, rozbudowę oczyszczalni miejskiej. Myślę, że też w najbliższych dniach po kolejnej sesji Rady Miejskiej przystąpimy do podpisania i rozpoczęcia modernizacji, przebudowy stadionu miejskiego, klubu sportowego Dalin Myślenice.
Z naszą redakcją czekamy również na zaproszenia od innych kandydatów na stanowisko burmistrza miasta i gminy Myślenice, by też ich kandydatury zaprezentować naszym widzom. Szkoła Podstawowa imienia Tadeusza Banachiewicza w Porębie zyskała nowy wygląd za sprawą zakończonej właśnie termomodernizacji obiektu. Zakres wykonanych prac obejmował między innymi ocieplenie ścian zewnętrznych przy gruncie, podłogi w piwnicy, ścian zewnętrznych, stropodachu oraz wymianę źródła ciepła na kocioł gazowy kondensacyjny. Całkowity koszt inwestycji to ponad półtora miliona złotych, a sfinansowanie zadania możliwe było dzięki wsparciu pochodzącemu ze środków mechanizmu finansowego Europejskiego Obszaru Gospodarczego w ramach programu Środowisko, Energia i Zmiany Klimatu, Energia Odnawialna, Efektywność Gospodarcza, Bezpieczeństwo Energetyczne.
Szanowni Państwo, bardzo serdecznie witamy. Chcielibyśmy razem z panią dyrektor Małgorzatą Aleksandrowicz poinformować o naszej wspólnej inicjatywie początkiem tego roku, chociażby z Myślenickim Dniem Seniora, też do współpracy środowiska.
W gminie Myślenice powstanie Gminna Rada Seniorów. W środę dwudziestego pierwszego lutego w Myślenickim Magistracie burmistrz miasta i gminy Myślenice Jarosław Szlachetka wspólnie z przedstawicielami stowarzyszeń oraz zrzeszeń działających na rzecz osób w wieku senioralnym podpisali list intencyjny dotyczący powołania Gminnej Rady Seniorów. W skład rady wchodzić ma dwadzieścia jeden osób, a wśród nich przedstawiciele środowiska seniorów oraz podmiotów działających na rzecz osób starszych, w tym reprezentanci organizacji pozarządowych.
Tej nowej siedzibie, tak.
Mów mi Isza. Żeńszczyzna, żydowsko-polskie dziedzictwo kobiet. To tytuł wystawy, której otwarcie odbyło się w piątek szesnastego lutego w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu. Mów mi Isza to inicjatywa pań z Fundacji Arts, stworzona po to, by oddać głos bohaterkom dnia codziennego. Jak same mówią, za zadanie postanowiłyśmy sobie zwrócenie uwagi na żeńskie postaci w historii i kulturze. Żydówki oraz Polki działające na terenach Wiśniowej, Dobczyc i Myślenic. Wśród obecnych mieszkańców regionu oraz potomków tych, którzy już z niego wyemigrowali, szukamy opowieści o ich żydowskich i polskich przodkiniach, działaczkach, społeczniczkach, członkiniach kół gospodyń wiejskich, organizacji pozarządowych, zaangażowanych obywatelkach, kobietach twórczych i aktywnych. Wystawa do zobaczenia w Myślenickim Ośrodku Kultury i Sportu.
Mamy przygotowanie do szabasu. To to są jeszcze takie godziny wcześniejsze.
Joshua Rabin. To tytuł wernisażu wystawy Arkadiusza Ławrywiańca, jaki odbył się w środę dwudziestego pierwszego lutego w galerii M G Foto w Miejskiej Bibliotece Publicznej w Myślenicach. Tym razem gościem Stowarzyszenia Myślenickiej Grupy Fotograficznej był Arkadiusz Ławrywianiec, wybitny fotograf, fotoreporter, autor wielu prestiżowych wystaw oraz laureat licznych nagród fotograficznych. Bohaterem fotografii Arkadiusza Ławrywiańca prezentowanych w galerii M G Foto jest rabin Joshua Ellis, który w latach dwa tysiące dziesiątym do dwa tysiące piętnastego związany był z gminą wyznaniowo-żydowską w Katowicach i pełnił w niej posługę rabina. Ta niezwykła wystawa do zobaczenia w galerii M G Foto w murach Miejskiej Biblioteki Publicznej w Myślenicach.
Sprawdzać nie, koszerować garnki, bo on kupił taki.
W sobotę siedemnastego lutego obchodziliśmy Dzień Kota. My w tym dniu gościliśmy z wizytą w Kociej Przystani Myślenickiego Stowarzyszenia Przytul Sierściucha, gdzie przebywa obecnie kilkanaście kotów, z których każdy czeka, aby ktoś zaprosił go do swojego życia.
Spotkał o I właśnie się zestresował. Dzwonić, ustalić sobie dogodny termin, jaki będzie pasował i zawsze ktoś tu jest.
Podczas dnia otwartego, jaki miał miejsce w sobotę, koty można było zobaczyć, poprzytulać, nakarmić, a co najważniejsze, adoptować. Dzisiejsze wydanie Tygodnika Myślenickiego kończymy zaproszeniem burmistrza miasta i gminy Myślenice na przysięgę wojskową, która w najbliższą niedzielę dwudziestego piątego lutego o godzinie jedenastej odbędzie się na rynku w Myślenicach. W tym dniu stu trzynastu kandydatów do służby w szeregach jedenastej Małopolskiej Brygady Obrony Terytorialnej wypowie słowa roty przysięgi wojskowej.
W programie wydarzenia między innymi pokaz sprzętu wojskowego jednostek garnizonu Kraków, jedyna w swoim rodzaju grochówka wojskowa oraz liczne stoiska promocyjne, a na jednym z nich koło gospodyń wiejskich z Zasani. Całość uroczystości uświetni występ orkiestry reprezentacyjnej Wojsk Obrony Terytorialnej.